Witam Was serdecznie w nowej serii pod tytułem Łowca Kart. Celem serii będzie zagranie FUT Champions i zdobycie chociaż 10 winów w tym trybie. Będziemy startować oczywiście z nowym kontem od zera. Seria będzie polegała na tym, że będę zabierał karty ze składów rywali. Czyli jeśli wygram z rywalem, to losuję kartę z jego zespołu, która trafi do mojego składu. Jeśli zaś przegram mecz, będę musiał wylosować kartę, którą usuwam z mojego zespołu. I z tego co pamiętam, to Wibe nagrywał podobną serię kiedyś, która nazywała się Złodziej Kart, ale o tym więcej w opisie. I teraz jeżeli chodzi o ograniczenia, to każda liga ma swoje ograniczenia, jeżeli chodzi o cenę zawodników. I te ograniczenia widzicie właśnie na ekranie. No dobra, ale co się stanie, jeżeli na przykład rywal ma Winiego Toty, a ja go wylosuję? To w takim przypadku będę musiał kupić jego bazową kartę lub jakąś kartę, która mieści się w budżecie. Natomiast jeżeli karta nawet bazowa tego zawodnika nie mieści się w budżecie, na przykład jakaś ikona, to po prostu losuję jeszcze raz. Ale oprócz tego czekają nas pewne bonusiki. Jeżeli wygram wszystkie mecze w odcinku, to będę mógł zrobić dowolne SBC, albo jakiegoś zawodnika, albo paczkę, albo jakiegoś pika. Tutaj będę miał dowolność. Natomiast jeżeli wygram 6 meczy z rzędu, to będę mógł otworzyć dowolną paczkę ze sklepu. I oczywiście potem będę mógł użyć jednej karty z paczki. Natomiast jeżeli przegrałbym wszystkie mecze w odcinku, to będę musiał usunąć zawodnika zespołu z najwyższym overallem. Także tak prezentują się zasady. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę, także subika i zapraszam Was do odcinka. A więc witam Was w czwartym odcinku Łowcy Kart. Tak wygląda nasz składzik po ostatnim. Trafiliśmy na sam koniec Busquetsa, a także udało nam się zabrać, ukraść komuś kartę El Shaarawy'ego, także czeka nas, a jeszcze oczywiście Desire Doué dołączył do środka pola jak na razie. No to co, jesteśmy przed awansem do Ligi ósmej, gdyż w poprzednim odcinku no, były spadki sezonowe, w związku z tym nas cofnęło. No dobra, to lecimy, wywalczmy awans do Ligi ósmej i jeżeli dzisiaj wygram 3 mecze z rzędu, to będę mógł otworzyć oczywiście jakąś paczkę ze sklepu, także startujemy, no i powalczmy o Ligę ósmą. No dobrze, zobaczmy składzik naszego rywala i czy będzie z czego wybierać w przypadku wygranej? Oj będzie. Oj będzie i wydaje mi się, że większość z tych kart jest do 400 tysięcy, także perfekcyjnie. Ekstra, jednak nie do końca ekstra. No zobaczymy, jak ten Busquets na PP, bo najwyżej, mówię, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku na koniec, jak będzie mi się nim źle grało na prawej pomocy, no to oczywiście zmienimy formację. Dobrze, Doué, super do Busqueta, dobre, dobre, Sergio, Sergio, spalony? Ja w ogóle nie chciałem tu podawać tak swoją drogą, ja chciałem podać do... Nie Elangie, chyba do El Shaarawy'ego, który tam fajnie wbiegał w pole karne. I ja pitole. Kurde. Dobra, ładnie, ładnie wywalczona piłeczka. Desire? Nie ma, nie ma, nie ma. Ale jest El kolorowy. Kurde, no chłopie.
W ogóle marzy mi się, żebyśmy zmienili chociaż jednego środkowego obrońcę, nie? Bo ta Mapi Leon, no kurda, no nie dojeżdża w ogóle, ani nic mi w niej nie siedzi, ani podanie, ani tempo, ani fizyczność, ani odbiory. Jest absolutnie tragiczna, nie? Dobra, Busquets, pierwszy gol, no totalnie fartowny, ale jest, Sergio. Ojojojojoj, piła zwrotna do bramkarza od razu. Jakiś schemat? <laughs> No tak, na aut jak PSG. I teraz zakłada gościu wysoki pressing. W ogóle jaka abstrakcja, nie? Busquets na skrzydle, Desire Doué w środku pola. Co to jest za skład w ogóle? Dobra, Doué. Masz to? Uuu, ale zgarnął. O kurna, ej, ale fajną akcję zrobił, taką ekwilibrystyczną trochę jak w rematchu. No dobra, tutaj też do dwóch razy sztuka widzę, że nie wyszło, ale Martinez, powiem wam, kurde, ja miałem Martineza Toty w tym roku, nie? Na RTG, bo go trafiłem tam. On ma dziwne animacje, ale widzę, że na tym poziomie 9, 10 ligi, chciałem powiedzieć, że się sprawdzają, ale to, co on teraz puścił. Nice. Nice. Elanga. O ja pitole, jak mnie gościu wyciął, jakie sanki poleciały. Ej, tego to się w ogóle nie spodziewałem, że aż taki faul tu będzie. Kurna, no, środnie, w środek nie można strzelać w tych ligach. No i to będzie czerwon chyba dla Mapi Leon. Oj, tak, to będzie czerwona kartka, abstrakcja, abstrakcja. Super, jazda, El kolorowy. O Jezu, no nie, no chłopie, przecież... Nie, no to będzie żółta, tak? No chyba żółta. No i super, i 3-1, kalma, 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 my friend. Dobra, zobaczmy, Sergio Busquets. Busquets! <laughs> Karny jeszcze czerwona, dobra, GG kolego. Duszan Vlahović, Duszanku, nieładnie Duszonek takie faule robić na mnie ciągle. No i pięknie. No i 5-1, jest, mamy Rage Quita, dobre. Dobre, i mamy tymczasem, no i mamy tym samym ósmą dywizję, natomiast jeszcze oczywiście ograniczenie dotyczące coinsów mamy z dziewiątej ligi, dopiero po tym meczu będzie to nowe ograniczenie, także przypomnijmy sobie składzik rywala, który był fajny. Wydaje mi się, że dużo kart tutaj może być do 40 koła. Dobrze, ostatnim wygenerowanym numerem był 11, a teraz będzie 3. Okej. Czyli jest to środkowy obrońca, okej, jest to tak. Pasewer jest jedynką, Immobile dwójką i Duszan jest trójką, czyli gościu, który dostał czerwoną kartkę na mnie i chyba od razu musi przejść do szatni swojego rywala, czyli do mnie. Dobra, ej, on nawet tym dużo. O kurna, ty ludzie, on 15, 17 tysięcy. O Jezu, 17 koła kosztuje. Dobra, mamy Duszonka, także tego weźmy od razu z kotwicą. No dobrze, to składzik naszego drugiego rywala. Sales, okej, powiem wam. Też jest kilka kart do 40k, no do 60, sorry, do 60, bo to już ósma dywizja. Ale jest też kilka kart z karnetu, jest też kilka ewolucji.
Dobra, L kolorowy wjeżdża. No i pięknie, L kolorowy 1-0, szybko poszło. L kolorowy. Ale to jest koncert w jego wykonaniu, proszę Państwa. Czwarta minuta, 2 gole. Jest zagrożony, bo tutaj L kolorowy z kolejną akcją i kolejny gol. Piąta minuta, 3-0. L kolorowy. Ekstra, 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 ekstra. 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 No, <laughs> no nie ekstra, no przeprosimy, przeprosimy. No dawaj, wariacie, grasz albo wychodzisz, tutaj prosta piłka jest. Gościu, grasz Haalandem na ataku, co ma szopa. Naprawdę myślałeś, że to się uda? Dzięki bardzo. Drugi meczyk, proszę Państwa. A, tylko przypomnijmy oczywiście składzik rywala, no dużo ewolucji, trochę zadań. No dobra, zobaczmy po prostu. I uwaga, ósemeczka, dobra, policzmy. 8, czyli pan Lamine Yamal. No dobrze, to zróbmy przegląd kart. Oczywiście na tego nas nie stać, brakuje 10 tysięcy. Potma już nie ma, karta sukcesu... Ojejku. No to co, zostaje nam złota karta, także... No słabe wzmocnienie, no trzeba sobie śmiało powiedzieć, jest to słabe wzmocnienie. No niestety Lamine Yamal tylko w złotej wersji, bo na to nam tylko pozwala budżet. No dobra, no to niech sobie na ławkę pójdzie, no będzie zmiennikiem po prostu, nie? Tutaj i tutaj dajmy sobie Mapi Leon. Dobra, lecimy kolejny meczyk, jeżeli teraz wygramy, mogę robić SBC i oczywiście otworzyć paczkę, także warto się postarać i to wygrać. No składzik taki, powiem wam, do 40k chyba większość kart, pięknie. Do 60, sorry, do 60, bo przecież już ja sobie zapominam, że jesteśmy w ósmej lidze, nie? Chyba że oczywiście przegramy, no ja... Kurde, no nie zakładam tego, jestem ciekawy właśnie, kiedy pierwszy raz się spotkam ze ścianą i rozczarowaniem i przegram mecz. No na razie to się fajnie go upgrade'uje ten składzik. No ale w pewnym momencie przyjdzie taki moment, że jednak trzeba będzie oddać wyższość rywalowi. Dobra, i dusza, no nie, no to powiem wam, no czuć, że jest inny obrońca już, nie? Już aż tak łatwo chyba nie będzie mi, znaczy no dalej pewnie łatwo, bo nie jestem jakimś kotem w obronie, ale już na pewno zdecydowanie trudniej niż wcześniej. A i strzelmy. Uff, szczerze nie wiem, jak on do tego doszedł w ogóle ten Rashford, mniejsza. Ale dobra, El Shaarawy. O Jezu, ale żeś się odsunął tym Crouchem i 2-0, ekstra. Ela, kurde, dobra, zapomniałem, że to Crouch dwumetrowy, nie? Swoją drogą, to ciągle nagrywam przed futisami, nie? Także jak się rozpoczną futisy, to wracają też stare karty z eventów do paczek. Co za tym idzie, być może zwiększa nam to pulę zawodników ze względu na cenę, no bo wiadomo, że jak te karty wrócą do paczek i będą znowu trafiane, to automatycznie ich cena spadnie, wiecie, teraz niektóre karty z października kosztują więcej niż naprawdę mocne karty z obecnego etapu, ale to tylko dlatego, że tych kart dawno nie było w paczkach, nie? Jak one teraz wrócą, to naprawdę mocno pospadają ceny. No, I tak jak mówię, no pula kart nam się zwiększy. Tutaj mamy 4-0, wow, no jest dzisiaj detronizacja rywali. No i mamy to, mamy to. Pięknie, kolejny winek, budżet 60k na zawodnika, pamiętajcie. I oczywiście paczkę ze sklepu, także SBC, także czekają nas naprawdę mocne wzmocnienia. No dobrze, klasycznie przypomnijmy skład rywala. Większość kart wydaje mi się do 60 tysięcy tutaj będzie, oprócz chyba Erlinga Haalanda. Także zobaczmy, ostatnim wylosowanym numerem był numer 8, a teraz będzie 5. Okej, to policzmy. 1, 2, 3, 4. Kurna, jest to Grifo. Grifo nie jest dobrym... No to nie jest dla mnie zawodnik fajny, bo Grifo był w karnecie, ja go nie mam. Także tak jest, no to jest Grifo, proszę państwa, a to jest Grifo z karnetu. No piątego levela chyba nie zdobyłem niestety, jeszcze luknę. No to jest właśnie minus tych kart, że albo jest tutaj, wiecie, jakaś karta po ewolucji, jest duża szansa na to, że taką trafimy, albo właśnie karta z karnetu, której nie mam. No to są minusy tych takich. No ale dobrze, zobaczmy jakąś paczkę ze sklepu i na koniec otworzymy sobie coś z SBC, zobaczymy, co trafimy w paczce ze sklepu. Pamiętajcie, tu jest jeszcze drużyna Shapeshifter, także ja chyba nie chciałbym nawet szaleć, powiem wam, za bardzo, bo coinsów tutaj mamy już nie aż tak dużo. My sobie będziemy szaleć właśnie na futisy, nie? Tylko że tu jest problem taki, że tutaj, nawet jakbym nie chciał szaleć, to tu nie ma za bardzo takich paczuszek, nie? No dobra, to może ten pik 90+, może jego sobie spróbujemy. Albo o, wiecie co, to sobie otworzymy. Paczka za 130 tysięcy, 20 kart ze strefy środkowej, 8 5 plus i jedna 90 plus. Zobaczmy to, zobaczmy. Paczka za 130 tysięcy, sprawdźmy. Nie jest to najdroższa paczka, ale jest Shapeshifter. Pamiętajcie, jednej karty z tej paczki mogę użyć i na pewno nie będzie to Bernardo Silva, a raczej ten Shapeshifter. Także zobaczmy, kto tu będzie. Uwaga, uwaga. Bernardo i karta, proszę nie duplikat. A, nie duplikat, proszę nie duplikat. Dzięki jej. No dobra, to możemy użyć w takim razie innej karty. No nie musimy przecież, no nie, no nie mogę go użyć, nie? No ale w związku z tym, że nie mamy środkowego obrońcy, to w takim razie, no używam Taha, nie? On chyba będzie najfajniejszy, także Jonathan Tah do naszego zespołu. No dobrze, to wiecie co, może zrobimy tego pika. Trzeba się zbroić, póki tutaj jeszcze wygrywamy te mecze, to trzeba z tego korzystać. Później na pewno jak wejdziemy do FUT Champions, to będzie dużo ciężej. No dobrze, to w takim razie zobaczmy tego pika na koniec. Tu można trafić te karty, wiecie, zwycięzców z danych turniejów, także liczymy na to oczywiście. Oczywiście też można to zmiennokształtne i pewnie to będziemy widzieć najwięcej. Pan James jako pierwszy, ok, kolejny Di Lorenzo na PO, ok, to całkiem ciekawe. I ostatni Shapeshifter, PO Kogel Mogel.
I teraz pytanie, na PP mam Sergio Busquetsa. Wiecie co, no ja chyba na Di Lorenzo postawię, nie? Di Lorenzo, no bierzemy Di Lorenzo. Będziemy mieli lepszego prawego obrońcę. No dobra, to Rejsiu w takim razie w odstawkę idzie. A my tutaj mamy Di Lorenzo. No i dobra, powiem wam, fajne wzmocnienie. W sensie mogłaby być inna pozycja, ale nie ma tragedii. Także tak kończymy czwarty odcinek. Oczywiście łapeczka w górę, także subik. Mam nadzieję, że zostawiony i widzimy się w następnym odcinku.